Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tomb Raidera. Kontynuujemy nasze zmagania z tą gierką. W poprzednim odcinku zrobiliśmy dwie sale, dwie z czterech bodajże. Tam na dole będziemy musieli wtrynić klucz, ale zanim to zrobimy, musimy jeszcze dotrzeć do dwóch pozostałych lokacji. Tylko, bo ja wiem, gdzie one są. Myśmy w poprzednim odcinku sobie przeciągnęli tą dźwignię. Pozwólcie, że sobie ją jeszcze raz przeciągnę. Zobaczę, gdzie się to tworzyło. Pokaże mi się cutscenka? Nie, nie pokazała mi się. Dobra, sprawdźmy, co tam mamy naprzeciwko. Czy ja tam już przypadkiem byłem? Bo za cholerę nie pamiętam. Aha. Uuu. Aha, dobra, już wiem, czemu umarłem. Na dole mamy przeciwnika. Na dole mamy pewną mędę, która cały czas do nas strzela. Także weźmy sobie apteczkę. Małą, najlepiej. Zaraz sobie tą mędę zestrzelimy i wejdziemy tutaj z powrotem do góry. O, altem się skakało, a kontrolem się strzelało. Dobra. Dobra, zabijmy tego dziada. Apteczka, bo za chwilę znowu padnę. Dobra, on ucieka. A nie, nie ucieka, to jeszcze nie ten moment. Znaczy ogólnie on znika w momencie, kiedy on od nas ucieka. O, tak jak teraz. On się na chwilę cofnął przed filar, żeby nas jeszcze raz uderzyć i potem sobie zwiał. No dobrze, tak już jestem tutaj na dole, to wam pokażę te miejsce. Tutaj musimy otworzyć sobie tą bramę. Żeby ją otworzyć, musimy rozkodować te poszczególne segmenty tych trzpieni. Mamy 4 trzpienie i potrzebujemy 4 kluczy, żeby analogicznie tutaj otworzyć je i te przejścia sobie zrobić. Także dobra, jak żeśmy pokonali tego typa, to mamy jeszcze jedną dźwignię. Otwórzmy ją sobie. Ona nam otworzyła wrota do Atlasa. Dobra, to możemy w sumie na samym początku się pokierować tam do Atlasa, a po drodze jak natrafię jeszcze na tamto jedno przejście, to do niego też wejdziemy oczywiście. Dobrze, Atlas chyba był na samej górze, ale nie dam sobie ręki uciąć, że tak faktycznie było.
Czy tam coś leży? Oczywiście, że leży. Naboje? Tak, naboje. Chyba do Uzi. To są chyba naboje do Uzi, ale nie jestem tego pewien. Tak trochę wyglądają jak do Uzi. Nawet nie mam pojęcia, czy faktycznie w tej pierwszej części był Uzi na wyposażeniu Lary. No, niestety tak się nie dostanę do góry. Jak tam kuźwa dalej dojść? No cholera jasna. A. Wyszedłem z wprawy po tej małej takiej przerwie. Aha, ten... A, dobra, no tędy do góry tak czy siak musiałem się wspiąć. Okej, a czy teraz będę mógł jeszcze wyżej sobie tu tak wskoczyć? Nie, tutaj nie. Ale tam, w prawo sobie pójdziemy. Tędy. Dobra, masz, Laro, szczęście, żeś tam doskoczyła. Zrobię sobie zapis. No. Ty latający szczurze. Strasznie nie cierpię gacków. Wkurzające dziadostwo. Okej. Tam nad Demoklesem... A, dobra, byliśmy w Demoklesie, bo tam były te spadające ostrza. Ale jeśli chodzi o takie małe przypomnienie, nad tym Demoklesem, nad wejściem Demoklesa była znajdźka bodajże. Sobie ją żeśmy wtedy odblokowali. No ja Sorry. Jeszcze raz. <laughs> Muszę załadować. Czemu ona spadła? Za tempa dzida. Dobra, i tu wyżej. Zapis. Proszę o zapis. 62. Słuchajcie. Już mamy 62 zapis. Trochę sporo.
Ale będzie tego jeszcze więcej. Dobrze, tu mamy Tora. U Tora żeśmy byli. Tam był ten młot, który tak na nas spektakularnie miał spaść. Ale myśmy się nie dali. Byłem sprytniejszy. <laughs> Dobrze, tu dookoła nic nie ma. Trzeba się w takim razie dostać jeszcze wyżej. Okej. Nie wiem, czy tutaj po lewej stronie tam było otwarte przejście, ale żeby się dowiedzieć, to muszę tak czy siak jeszcze się wyżej dostać. Dobrze, tu sobie skoczymy z miejsca. Dobra, i tu mamy otwarte jedno z przejść. Atlas. Dobra. I co my tu mamy? Aha, goryl. Znaczy już było go w przejściu słychać, nie? Gdzie on polazł? Gdzieś ty cholero polazł? Wyjść chciał jeszcze. Okej, tu mamy jakieś przejście. Tu chyba głaz spadał po prawej stronie, ale... Aha, super. <laughs> Tak, tędy chyba głaz będzie spadał. Ja sobie to zapiszę. Okej. To nie było dobre. Dobra, chyba będę się musiał z powrotem tam cofnąć. Dobra, nie spadło mi na głowę. Ale przy okazji znaleźliśmy sobie apteczkę. Także to mnie bardzo cieszy. Dużo tych apteczek już nam zeszło, także każda pojedyncza apteczka jest bardzo cenna. Przejście z powrotem nam się otworzyło. Zobacz, czy coś jest na szczycie. Ok, tam się nie da wejść. Jak się nie da wejść, no to trudno, ale tu było coś takiego na rączkach, żeby się złapać. O! Wejdźmy tutaj.
Ok, i tam mamy czerwony klucz na końcu. Znaczy czerwony, miedziany, pomarańczowy. Nie no, jakiś taki pomarańczowy albo miedziany, dobra. Czy ja jestem w stanie doskoczyć tam na koniec, ale mi się wydaje, że i tak tam nic nie ma. Chociaż spróbujmy. A co się będziemy? No jeszcze jakbyś tak skoczyła, co? Jakbym się nie obraził. Jeszcze raz spróbuję. A nuż może by się tam udało wskoczyć jakoś. No, niestety. Zauważyłem też, że jeszcze w tej części nie jest w stanie zrobić rola w powietrzu. Bardzo szkoda, <laughs> bo na przykład w tamtym jednym miejscu, gdzie żeśmy tak spadali, staczali się z tej pochylni, tam był sekret i fajnie jak się tam właśnie dało obrócić w powietrzu. Tak by było troszkę łatwiej, ale tak czy siak sobie poradziliśmy z tym. Dobrze, to ile ja mam jeszcze kluczu? Jeszcze chyba jeden klucz mi brakuje. No chodź tu. Także tu na samej górze było jeszcze przejście. Gdzie jest nietoperz? Aha, tam wyżej się zaklinował. Musimy się tam jeszcze wyżej wspiąć. Tylko którędy by było najlepiej? O, tędy. No akurat teraz musiał się odbagować. Dobra, ale już jest po nim chyba. No teraz. A gdzieś tutaj powinno być te przejście. O, tutaj, przed nami. O, w ostatniej chwili się złapałem tymi rączkami. Myślałem, że tam doskoczę z miejsca. No, niestety się myliłem i bym spadł całkiem w dół. Dobra, tu też jakoś dała radę. Dobrze, a co my tutaj zastaniemy? Okej, mamy jakiś basenik. Czy tutaj za filarem coś będzie? Okej. Cicho wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie, co to będzie? Czy tamten blok nie jest przypadkiem do posunięcia albo do wysunięcia? Bo on mi się tak odznacza. No ale niestety nie. Albo to są drzwi do powrotu może stąd. Dobra, wskoczmy do tej wody. Uuu, tu mamy prądy. No i co teraz?
Okej, szybko. Tu mamy ograniczoną ilość czasu z uwagi na te powietrze. Dobrze, otworzyliśmy ten właz, tą kratę. Weźmy ten klucz i spierdzielajmy stąd, zanim skończy mi się powietrze. Uda mi się? Może. <laughs> Oby. Chyba na styk będzie. No, jeszcze trochę zapasu miałem tego powietrza, no ale nie było zbyt ciekawie. Dobrze, to zebraliśmy w takim razie wszystkie klucze. Także chodźmy teraz na sam dół. To mnie bardzo intryguje. Co tu jest? Jakby tam było jakieś przejście, no ale tu żadnej ani dźwigni. Tam pod wodą też niczego takiego nie było. No też tego nie chciała wypchnąć. A jakbym się tak zbliżył maksymalnie do ściany i kamerką coś pokombinował, może bym przeniknął przez tą teksturę. Bym zobaczył, co tam jest ewentualnie. No niestety. No to trudno. A tam coś na górze? A nie, to jest tylko taki suficik. Dobra, to schodźmy na dół. Zrobię sobie tutaj zapis, gdybym jeszcze gdzieś po drodze umarł. A tego bym nie chciał. Dobra, trochę życia mi zeszło. A zejście na sam na dół będzie takie dosyć żmudne. Ale damy sobie radę, jakoś to pójdzie. Uuu, czy ja słyszałem panterę? Ja, jest tam jakaś taka... Jest tam jakaś gadzina, aż dwie. Aż dwie są. Dwie tygrysice mamy na dole. Może sobie to zapiszę. Mamy pół HP, słuchajcie. Chyba nam się powinno udać je zabić w miarę jakoś tak szybko. No, Laro, proszę cię, skacz i strzelaj, skacz i strzelaj.
Dobra, padły obydwa. Ale nawet nie było tak źle. Nie wiem, czy mi coś w ogóle zadało obrażenia. Jakiekolwiek. Tutaj mnie coś też intryguje. Też jest taki dziwny blok. No ale jego też nie jestem w stanie w żaden sposób otworzyć, wysunąć, przesunąć. Dobrze, otwórzmy sobie już te wrota tymi kluczami, co żeśmy je zdobyli. Okej.
No.
Co no? Jak to no? Otwieraj, kobito. Dobra, pierwszy klucz. No i każdy z tych segmencików będzie się nam otwierać.
No.
No jest.
No.
To który to? A te klucze są podpisane w ogóle tak w ten sam sposób, jak były podpisane sale, nie? Czyli teraz sobie wtrynimy Atlas Key, a potem będzie chyba Tor Key. Jeśli się nie mylę. Nie, teraz będzie klucz Neptuna. Dobra, może być. To na samym początku chyba był klucz Tora. No i przejście nam się otworzyło. Ładnie, pięknie. No proszę. W takim razie skończyliśmy ten poziom, który się nazywał St. Francis Folly. 21 zabójstw, 17 zapisów, 3 z 4 sekretów, czyli bardzo fajnie. Nie zebrałem tylko jednego sekretu. I czas łączny na tej mapie poświęcony to jest 41 minut. Dobra, zobaczmy, co teraz będziemy mieli. Ok, znowu wracamy do jakichś takich no, jaskiń. W wodzie coś pływa. Dobra, w wodzie mamy krokodyla. Ale wiecie co w sumie? Możemy tu w sumie teraz zakończyć ten odcinek, a w następnym odcinku będziemy jechali z nowym levelem. Myślę, że tak by było chyba najlepiej.
Ten odcinek też nie będzie jakiś mega długi, a przyjemny w oglądaniu. Z uwagi na jego długość. Dobrze, jeszcze tylko sobie sprawdzę, jak się nazywa obecny level. Obecny level, który teraz będziemy przechodzić, to jest Koloseum. Dobra, także bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka i zapraszam Was do obejrzenia kolejnego. Trzymajcie się ciepło, na razie.